Dwudziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Oławie za nami. stu pięćdziesięciu wolontariuszy w powiecie zbierało pieniądze na sprzęt medyczny potrzebny do ratowania życia dzieci oraz zapewnienia godnej opieki medycznej dla seniorów. Na rynku, gdzie ulokowano scenę, na której zaprezentowali się artyści, a wśród nich gwiazda wieczoru Małgorzata Ostrowska. Scena to również licytacje. Licytowano między innymi kajak, ławeczkę dobrych serc, zestaw motocyklowy stolik i hokery, kurs prawo jazdy kategorii B, złoty medal i piłkę z autografem piłkarzy Śląska Wrocław. Podczas finału można było dokonać bezpłatnego badania mammografem oraz oddać krew. Dodatkowe atrakcje to zupa, tym razem z jajem, czyli żurek. Obok sceny można było obejrzeć wystawę pojazdów, głównie Fiatów sto dwadzieścia sześć P, pokaz grupy Extreme Trial składającej się z Przemysława Kaczmarczyka i jego syna Oskara,
I zostawił mu.
a na końcu oławscy strażacy przeprowadzili pokaz akcji ratowniczej. Wstępny wynik zbiórki tegorocznego dwudziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Oławie to około siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych.
I'm not surprised, not everything lasts. I've broken my heart so many times I stopped keeping track. Talk myself in, talk myself out. I get all worked up, then I let myself down.